Włączyłem kamerę. Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj spotykamy się z mojej piwnicy. Jesteście u mnie gośćmi. Teraz robienie programów z piwnicy jest bardzo popularne i modne, więc postanowiłem wpisać się w ten trend. Ale tak naprawdę chodzi o to, że pomyślałem, że raz na jakiś czas możemy spotkać się w takich warunkach, abyście byli na bieżąco z tym, co w Polimatach i dookoła Polimatów się dzieje. No, chciałem, żebyście się tutaj godnie poczuli, dlatego w pocie czoła przez cały dzień przygotowywałem ten pokój. Tutaj wcześniej był dramatyczny pogłos, straszne warunki dźwiękowe, dlatego pomyślałem, że taka oto gąbeczka całkiem nieźle się tutaj sprawdzi. Natomiast no niestety problem polega na tym, że nie mam do końca świetnych zdolności, więc łączenia widać, musicie wybaczyć, ale przynajmniej właśnie dźwięk się zgadza. I wbrew temu, że leży tutaj ta książka, nie będę dzisiaj jej promował. Ostatnio przecież już w Polimatach Plus zupełnie, prawda, przypadkowo złapaliście mnie na czytaniu tej książki.
Co za przypadek.
Dlatego dzisiaj wolałbym opowiedzieć Wam o tym, co w najbliższym czasie w Polimatach się stanie. Nakręciliśmy dla Was nowy odcinek, który jest już do obejrzenia na kanale Polimaty. Dobrze się przy nim bawiliśmy. Trochę było żenujących sytuacji. Wrócił nasz świetny aktor, którego znacie z poprzednich odcinków w postaci mojego brata. On grał naprawdę godne role w przeszłości. W związku z tym mam wrażenie, że trochę powstał taki odcinek w starym stylu. Są żenujące żarty prowadzącego, jest żenująca gra aktorska, są żenujące sytuacje, trochę przebieranek i wydaje mi się, że te wszystkie rzeczy do kupy powodują, że mamy do czynienia z czymś, co dawniej w Polimatach było trochę częściej, czyli właśnie z tym żenującym humorem, ale teraz mam nadzieję, że chociaż przynajmniej częściowo to wróci, dlatego że sam nieco tęsknię za tymi ostatnimi, bardzo dawnymi właśnie odcinkami Polimatów, chociaż uczciwie mówiąc nie mogę na niektóre z nich patrzeć, bo widzę tam takiego chłystka w formie prowadzącego i naprawdę chylę przed wami czoła, że byliście w stanie w ogóle to oglądać. Tak jakby teraz było lepiej. A propos nowych programów, jeszcze polecam Wam serdecznie ustawić sobie jakieś przypomnienie, budzik w kalendarzu wpisać, no bo telewizja to nie internet, nie mamy możliwości tutaj obejrzenia czegoś tak, kiedy będziemy chcieli. W najbliższą niedzielę o 10:45 są podróże z historią, też mój program w dwójce. Tym razem postanowiłem na własnej skórze przekonać się, jak żyli Słowianie. Częściowo ten odcinek może tak trochę zalatywać taką ściemą, że pojechał prowadzący ładnie ubrany i tutaj wyreżyserowaliśmy wszystko, a tak naprawdę nie byłem w tej chacie, ale nic bardziej mylnego, dlatego że faktycznie zamieszkałem tam, żeby odczuć na własnej skórze te wszystkie niedogodności. Spałem na desce Takiej naprawdę bardzo, bardzo twardej, chociaż był tam siennik, ale szybko wylądował na ziemi. Moja poduszka to też tak naprawdę był worek jutowy, a w środku siano. W środku nocy zbudził mnie mniej więcej taki dźwięk. I to był dźwięk wcale nie strumyka, tylko chodzi o to, że zamiast podłogi było klepisko, więc wyobraźcie sobie tumany kurzu, które stamtąd powstawały, już o komarach nie mówię, a był to po prostu kotek, który uznał, że to klepisko to jest jedna wielka, świetna kuweta, dlatego postanowił się ordynarnie o 4:00 w nocy mniej więcej właśnie na środek podłogi załatwić. Naprawdę jest to odcinek rzeczywiście nagrany z dobrymi doświadczeniami historycznymi i powiem Wam zupełnie uczciwie, że dzięki temu takiemu doznawaniu historii na własnej skórze jeszcze lepiej możemy wczuć się w to, jak dzisiaj mamy dobrze, mamy świetną technologię, mamy świetne możliwości wygłuszenia pomieszczenia, a w przypadku Słowian no, 10-15 metrów kwadratowych kurzu, brudu, smrodu, ustroj z szczurów, komarów i jeszcze tam żyły całe rodziny. No więc naprawdę zapraszam Was do dwójki, abyście mogli to wszystko zobaczyć na własne oczy. A poza tym z takich ogłoszeń parafialnych dla mnie jedno najważniejsze, to znaczy pytanie do Was, czy chcielibyście, żebyśmy spotykali się w takiej formie i co by się mogło tutaj dziać? No bo oczywiście możemy pościągać od innych i możemy zrobić top 10 komentarzy, tak jak to robi Max Kolonko w Max TV. Ale miło by było, gdybyśmy wspólnymi siłami wymyślili coś oryginalnego i możemy zawsze właśnie tutaj na kanale Radek Kotarski, taka oryginalna nazwa kanału, spotykać się w tej świetnie wytłumionej piwnicy. Naprawdę fachowiec to musiał robić. Rzeczywiście tego typu spotkania na tym etapie, chociaż robię je po raz pierwszy, sprawiają mi sporą przyjemność. Kręcę vloga. Zostawcie komentarz i napiszcie, co sami o tym myślicie. Dużo nowości przed nami jeszcze, ale mam nadzieję, że w jakiejś formie przynajmniej nie będzie to monolog, ponieważ szybko wyląduję w wariatkowie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. No i do zobaczenia następnym razem.